Smutne pożegnanie z pierwszym akwarium. No niestety. E, likwidujemy akwarium, które było z nami przez siedem miesięcy, osiem miesięcy. E, nigdy nie było czyszczone wcześniej. Nie była spuszczona woda, żwirek zasyfiały, ślimaki. E, no niestety dużo błędów popełniliśmy przy tym akwarium. E, żwirek, e, ostre krawędzie, czyli to może być najgorszy, jaki może być żwirek e, w akwarium, bo bardzo się ubija, e, nic tam w nim nie żyje, no słabo. E, grubsze kamyki, e, w których też zbiera się dużo, dużo badziewia, rybki nie mogą tego prze, e, przepłukać przez, przez siebie, podnieść z góry, no bo to tam wszystko zalega. Także no niestety pierwsze akwarium nieudane, nie wyszło. Byłem z niego zadowolony, ale patrząc z biegiem czasu na to akwarium, e, dużo błędów na samym starcie. Białe kamyczki, e, później kamyczki z ostrymi krawędziami, one się bardzo ubijają. E, te czarne kamyki, ten tłuczek taki, no dużo błędów, dużo błędów, dlatego e, stwierdziliśmy, że należy zlikwidować. O, zobaczcie, tam jeszcze mamy jednego lokatora. Popatrzcie. Nie wiem, czy się... O, jest tam. Tam gdzieś pływa. Nie wiem, czy go zobaczę. Jest. Jest tutaj. Także zaraz go jeszcze wyciągnę, lokatora. No i wyrzucamy wszystko. I wszystko idzie. Żwir na ogród. Będziemy po nim chodzić. No i tyle. No i zobaczcie, co się stało z tym wszystkim.